Młodzi Europejczycy to są przede wszystkim Europejczycy, a nie młodzi. I my jeszcze tego tak nie czujemy, jak ludzie w centrum Europy. Tam myślenie w kategoriach przyjdą biedni i nas złupią jest bardzo mocne. Tak? Do pewnego momentu to ci biedni to byli Polacy i nie wiem, Rumuni, Bułgarzy, którzy zaraz mieli tutaj hordy, miały się zjawić i w puch rozwalić Europę, ale z drugiej strony to są oczywiście biedni, biedni z południa. To jest, nie jestem w stanie znaleźć łatwej odpowiedzi na to pytanie, bo odpowiedzi pewnie zawsze będzie trzeba poszukiwać lokalnie. To znaczy, tak jak lokalnie wybuchają rewolucje w świecie arabskim, chociaż oczywiście jest tak, cały świat arabski wrze, ale w tym sensie, że zawsze będzie trzeba szukać po tym wybuchu, który znosi stary system, zawsze będzie trzeba szukać lokalnych, administracyjnych, tak, czy takich lokalnych rozwiązań. Tak problemem jest, tak samo ten problem będzie wyglądał na poziomie globalnym. I oczywiście też jest pytanie o to, jaka zasada będzie porządkować świat i o to, kto będzie hegemonem. I oczywiście na razie jest tak, że hegemonem są Stany Zjednoczone i zasadą porządkującą jest wojna. To się może zmienić. To się też może zmienić dzięki temu, że Chiny się wysuną na pierwsze miejsce w porządku światowym i to może być, i z tego może wyjść dużo złego, w tym sensie, że Chiny to jest jednak straszny, pomimo nazwy, straszny kraj kapitalistyczny, wyzyskujący między innymi młodych, tak, bo te w Chinach, w Shenzhen, w tych fabrykach siedzą młode kobiety przede wszystkim i zasuwają także na nas, tak, nasze ciuchy są na przykład uszyte przez te kobiety.